Czy wiesz, że masz supermoc ukrytą w swojej głowie? To twój mózg. Ten niesamowity organ jest centrum dowodzenia wszystkim, co robisz. Myśleniem, odczuwaniem, poruszaniem się, a nawet śnieniem. To jak superkomputer, tylko o wiele fajniejszy. Mózg jest zawsze zajęty, nawet kiedy śpisz. Przetwarza informacje ze świata wokół ciebie za pomocą zmysłów, wzroku, węchu, słuchu, smaku i dotyku. Pomaga ci uczyć się nowych rzeczy, rozwiązywać problemy i tworzyć niesamowite wspomnienia. Twój mózg stale rośnie i zmienia się przez całe życie, od momentu narodzin aż do dorosłości. Wybierzmy się w podróż, aby odkryć, jak rozwija się ten niesamowity organ. Wyobraź sobie swój mózg jak małe nasionko. Kiedy się rodzisz, to nasionko już wykiełkowało, ale wciąż ma dużo do rośnięcia. Podczas pierwszych kilku lat życia twój mózg tworzy połączenia z niewiarygodną prędkością, szybciej niż w jakimkolwiek innym okresie życia. Kiedy bawisz się, odkrywasz i uczysz, te połączenia stają się silniejsze niczym budowa sieci dróg między różnymi częściami mózgu. Ta sieć pomaga ci uczyć się języka, rozwijać umiejętności społeczne i rozumieć otaczający cię świat. W miarę jak dorastasz, twój mózg nadal się zmienia i adaptuje. Na przykład w okresie dojrzewania obszar odpowiedzialny za planowanie i podejmowanie decyzji przechodzi znaczący rozwój. Dlatego nastolatki czasami podejmują impulsywne decyzje, ich mózgi są wciąż w budowie. Twój mózg jest jak drużyna superbohaterów, z których każdy ma specjalną moc. Poznajmy głównych graczy, mózgowie, móżdżek i pień mózgu. Mózgowie to największa część twojego mózgu, niczym lider zespołu. Kontroluje twoje myśli, język, ruchy dowolne i zmysły. Móżdżek znajdujący się z tyłu mózgu to ekspert od równowagi i koordynacji. Pomaga ci chodzić, jeździć na rowerze i tańczyć bez upadku. Pień mózgu, łączący mózg z rdzeniem kręgowym, to bohater drugiego planu. Kontroluje podstawowe funkcje życiowe, takie jak oddychanie, rytm serca i sen. Tak jak twoje ciało, mózg potrzebuje troski i uwagi, aby pozostać zdrowym i silnym. Oto kilka wskazówek, jak dbać o swój mózg. Wysypiaj się. Podczas snu twój mózg ma szansę odpocząć, zregenerować się i uporządkować wspomnienia. Karm swój mózg zdrową żywnością. Owoce, warzywa, produkty pełnoziarniste i chude białko dostarczają składników odżywczych, których twój mózg potrzebuje.
do prawidłowego funkcjonowania. Regularnie ćwicz. Aktywność fizyczna jest nie tylko dobra dla twojego ciała, ale także poprawia przepływ krwi do mózgu, co wpływa na lepsze funkcje poznawcze. Rzucaj wyzwanie swojemu umysłowi, angażuj się w działania stymulujące twój mózg, takie jak czytanie, rozwiązywanie zagadek, nauka nowego języka lub gra na instrumencie muzycznym. Pamiętaj, twój mózg to cenny dar. Dbając o niego, inwestujesz w całe życie pełne nauki, kreatywności i dobrego samopoczucia.